Cześć, z tej strony Łukasz, witam w kolejnej lekcji wideo tutorialu poświęconego programowaniu PHP. W tym odcinku zajmiemy się stałymi. Co to są w ogóle stałe? Stała jest to taka wartość, która podczas wykonywania programu nie może się zmienić, czyli jeżeli na samym początku przypiszemy jej jakąś wartość, ta wartość obowiązuje przez cały czas, od początku do końca czasu wykonywania programu. Jakie są zasady tworzenia stałych, nazw stałych? Takie same jak przy tworzeniu zmiennych, tylko z tą drobną różnicą, że stałych nie poprzedzamy znakiem dolara. No i zróbmy sobie tu taki przykład. Zdefiniujmy stałą. Stałą definiujemy poprzez takie słówko jak taką funkcję jak define i w nawiasie podajemy w cudzysłowiu lub w apostrofach, to bez znaczenia. Na przykład, no co tu wziąć takiego? Na przykład max temp, na przykład maksymalna temperatura, przecinek i tu piszemy jakąś taką stałą, taką wartość, może to być string, może to być jakaś liczba stało zmiennoprzecinkowa lub liczba integer. Na przykład maksymalna temperatura, weźmy sobie 100, tam 30. No i od tego momentu 130 będzie naszą maksymalną temperaturą. Wyświetlmy sobie echo max temp i zobaczymy teraz, co się stanie. No jak widzimy, max temp jest. Czyli możemy sobie napisać maksymalna temperatura to, no i tutaj kropeczka. Dobra. I zobaczmy teraz, co tu wyjdzie. No jest maksymalna temperatura to 130 stopni. Także widzicie, nie poprzedzamy tej stałej, nazwy tej stałej znakiem dolara. A co by się stało, gdybyśmy zrobili tak, że i tu max temp.
Co wtedy się stanie? No sprawdźmy. No widzicie, on rozpoznaje to jako jakąś kolejną zmienną, kolejną nazwę zmiennej, której wartości wcześniej nie zdefiniowaliśmy, a teraz chcemy wyświetlić wartość tej zmiennej. Do czego to może być używane? Na przykład wyobraźcie sobie, że piszemy grę Snake, czy tam warcaby, szachy i inne i mamy planszę 8 na 8 lub Snake'a, nie wiem, 100 na 100. No i ustalamy sobie na przykład max x, na przykład 100, max x i druga taka stała max y też 100. No i później jak robimy sobie fory, czyli for i równe na przykład 0, tak, i mniejsze od max x, załóżmy, że tak, no i plus plus i. No i tutaj w środku kolejny for, złożony dokładnie tak samo. O tym będziemy mówić w przyszłości. Póki co, na przykład tu damy J, J, a tu Y. O. I to się stałe przydają się bardzo często. Wyobraźmy sobie, że mamy właśnie złożony taki program napisany i w tym programie takiej zmiennej max x na przykład używamy w 1000 miejsc. No ale to co? No i później nam przyjdzie ochota zmienić, nie, tę wartość. Na przykład nie 100, tylko na przykład 120. No i co teraz? Trzeba znaleźć te 1000 miejsc i zmienić, tak? A właśnie po to są wykorzystywane te stałe, aby zdefiniować raz stałą, czyli nazwę, a później przypisywać jej tylko wartość. Może to być, jak powiedziałem, wartość string nawet, tu może być nazwa, może być liczba stało przecinkowa lub zmienno-przecinkowa, wartość całkowita. Także to jest bardzo przydatna rzecz i często wykorzystywana w większych projektach. No to w tej lekcji to na tyle. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć.